Dzień dobry. Nagrywam ten film dzień po tym, jak wrzuciłem Słowo na sobotę. Pierwsze od kilku lat Słowo na sobotę, takie, które powstawało od marca 2018 roku, czyli prawie 2,5 roku. I Słowo na sobotę, które opublikowane jest po takim czasie produkcji z kilku powodów. Jednym z nich jest to, że właśnie chciałem powiedzieć to, co teraz powiem. Uwaga, to nie jest jednorazowy wystrzał. Format, od którego naukowy bełkot się w sieci zaczął, wraca. Nie chcę obiecywać tutaj złotych gór. Mam nadzieję, że uda mi się dowieść 9-10 tego typu długich stosunkowo i rozbudowanych filmów w roku kalendarzowym. Mniej więcej raz na miesiąc, z jakąś przerwą na święta czy wakacje. I prace nad sierpniowym Słowem na sobotę już trwają. Już nad tym pracujemy, podobnie jak nad wznowieniem kilku innych formatów. O jednym z nich być może w ciągu tygodnia, dwóch też usłyszycie, będziecie mogli go ponownie zobaczyć. Nie mówię, że na głównym kanale, ale gdzieś w przestrzeni naukowego bełkotu. To jest jedno ogłoszenie, które chciałem w ten sposób dać, ale drugie jest dla mnie ważniejsze. Drugie wynika z tego, jak być może zauważyliście, że używam liczby mnogiej, bo od jakiegoś czasu naukowy bełkot to nie jest tylko mój projekt. Na początku, jak zaczynałem robić filmy, to mówiłem, że pokażemy wam w następnym filmie, albo może opowiemy. I pytaliście, czy ludzie pytali w komentarzach, no to przedstaw zespół. Ja mówiłem, że tak naprawdę to pracuje 99% tylko ja, więc mówili, dlaczego mówisz liczba mnoga, a ja w sumie nie wiedziałem dlaczego, może w ten sposób jakoś nobilitowałem to, co robię, że to nie jest tylko gadająca głowa do telefonu, jak było na początku, nie wiem. Teraz jest pełnoprawny zespół. Jakiś czas temu, w czasie jednej z takich przerw w publikacji, kiedy nie pojawiały się filmy, bo właśnie kończyły mi się siły i to nie to, że nie chciałem tych filmów robić, tylko sama myśl, że muszę fizycznie zmontować film, fizycznie nagrać i fizycznie potem jeszcze wszystkie etapy produkcji przejść samodzielnie, sprawia, że no nie byłem w stanie czasami ruszyć i stąd były te przerwy miesiąc, dwa, trzy w publikacjach. W czasie jednej z takich przerw napisał do mnie Adam. Nie mylić tutaj z Adamem, moim bratem, który okazjonalnie wcześniej mi pomagał, chociażby grając Renifera. Ten Adam napisał mi, że jest dźwiękowcem, bardzo lubi moje filmy i chętnie pomógłby mi z obróbką dźwięku, bo czasami słyszy, że no, można by ten dźwięk zrobić lepiej. Ja mu odpisałem, bardzo mi miło człowieku, ale w tym momencie jestem na takim etapie, że nie stać mnie na budowanie zespołu. On powiedział, spoko, ja to mogę robić charytatywnie i jak to w ogóle kosmicznie brzmi, przez jakiś czas tak to wyglądało. Jeżeli wpadał projekt komercyjny, to wtedy mogłem Adamowi zapłacić, natomiast jeżeli to był po prostu film wymyślony przeze mnie, Robił to w swoim wolnym czasie. I dzięki temu było mnie lepiej słychać. Dlatego Adam, jeżeli to oglądasz, to w ogóle wielkie dzięki za to, jak dużo charytatywnej pracy w to włożyłeś. Dzisiaj Adam jest współpracownikiem, w tym sensie, że jesteśmy już w stanie dogadać się na tyle, <laughs> że on łaskawie bierze ode mnie pieniądze, a ja mu łaskawie te pieniądze płacę za wykonaną w ten sposób pracę. Także ten układ został znormalizowany w międzyczasie, stosunkowo niedawno, ale znormalizowany. Druga rzecz, która się wydarzyła, to pod koniec zeszłego roku miała miejsce moja trasa wykładowa. I tę trasę organizowała Ewa. Ewa, która jest urodzoną organizatorką. Naprawdę. Niektórzy mówią sobie menadżerowie, a ona, z tego co wiem, w stopce maila ma project manager, czyli jest menadżerką, ale to jest osoba, która przyszła na świat po to, żeby organizować dobrze rzeczy. I to ciekawe rzeczy. I Ewa napisała do mnie na początku pandemii, kiedy zaczął się lockdown: ej, nie mam teraz co robić, może coś porobię z tobą. Ja powiedziałem w sumie, dlaczego nie? Bo okazało się, że w międzyczasie udało się wszystkie rzeczy wokół naukowego bełkotu tak poukładać, że mogę mieć stałych współpracowników. I Ewa została taką stałą współpracowniczką. W międzyczasie podobną rolę zaczął pełnić Adam, ale ten Renifer, mój brat. Bo powiedziałem mu też gdzieś pod koniec zeszłego roku, że ten drugi kanał to mógłby dobrze funkcjonować, mówię o wyłącznie naukowy bełkot, tylko nie mam na niego czasu. Wydawało mi się, że to wszystko będzie zajmowało mniej czasu. I Adam od zera nauczył się animacji i montażu. I to, że przez ostatnie miesiące tam jest więcej filmów, jest konsekwencją właśnie tego, że Adam wziął się za to, że moja praca to już nie jest 4 godziny montażu, animacji, ustawiania dźwięku, potem jeszcze obróbka tego dźwięku, tylko Adam z Adamem to montują, obrabiają, ja tylko akceptuję i nanoszę poprawki ewentualne i te filmy jadą potem do sieci. I dlatego jesteśmy w stanie ich zrobić więcej. Ale wróćmy do Ewy, bo Ewa, kiedy usłyszała o tym, jakie ja mam pomysły, co moglibyśmy robić, powiedziała, trzeba rozbudować bardziej zespół. Ona znalazła też świetną menadżerkę, świetną organizatorkę Adę, czyli mamy Adę, Adama, Adama. Akademia Pana Kleksa bardzo. Ewa to w ogóle jest najdalej od początku alfabetu, bo ja z kolei do ogarniania takich rzeczy gdzieś tutaj na miejscu zatrudniłem mojego kolegę, z którym jeszcze chyba rok grałem przed którąś kontuzją, Bartka. Czyli Ada, Adam, Adam, Bartek, Ewa. I to jest jeden z głównych powodów, dla których nagrywam ten film, żeby pokazać Wam, jak dzisiaj wygląda naukowy bełkot, jak to jest poukładane, że na to, co widzicie, to już nie składa się tylko i wyłącznie moja praca, ale praca wielu osób. Na jakieś boczne projekty, o których usłyszycie, też będzie się składała praca wielu osób. I dzięki temu, że ten zespół jest tak rozbudowany, mam wrażenie, że mi jest łatwiej pracować, że mogę robić więcej, robiąc tak naprawdę mniej, jeżeli to w ogóle ma sens. Że dużo więcej jakości można upchnąć w produkt, który chcemy Wam pokazywać.
Ważne jest też to, że, i nie chcę o tym w żadnym wypadku zapominać, że jestem w tym miejscu, w którym jestem również dzięki Wam, dzięki osobom, które oglądają filmy, udostępniają, lajkują na Instagramie, bo firmy też na to patrzą i tak dalej, i tak dalej, ale przede wszystkim na Patronite. Na Patronite, który też na pewnym etapie założyłem z myślą, że będzie mi to łatwo będę w stanie łatwo to ogarnąć, ale to nie jest łatwe do ogarnięcia i ile razy myślę o Patronite, to mam wyrzuty sumienia. Mam nadzieję, że do dzisiaj, bo z chwilą, kiedy publikuję ten film, to obowiązki dostarczania tego, do czego się zobowiązałem na Patronite, przyjmuje Ada. Poznaliście ją już, ale jeszcze raz Wam pomacha, proszę, to jest Ada. Ona jest opiekunką Patronite'a od dzisiaj także. Zmieniamy progi po to, żebyśmy mogli to wszystko dowozić, bo niektóre rzeczy już są niedowożalne, nieosiągalne. Ada będzie za to odpowiadała i teraz, tak jak być może wynika już z tego, o czym powiedziałem, to, że ja jestem w tym miejscu, w którym jestem, że ten projekt Naukowy Bełkot jest w miejscu, w którym jest, że ten zespół jest, jaki jest, to zasługa przede wszystkim Was. Tak przynajmniej mam wrażenie. Jeżeli chcielibyście wspomóc ten rozwój, bo to nie jest tak, od razu Wam powiem i pewnie gdyby siedział nad tym jakiś menadżer, to by mnie uderzył w tym momencie w głowę, bo tak się nie robi. Tu zresztą powinna być pompatyczna muzyka, ja powinienem hypować, ale nie jestem w to dobry. To nie jest też tak, że jeżeli nagle ja nie dostanę wsparcia na Patronite, to projekt się zawali. Nie, ale to finansowe wsparcie sprawia, że możemy robić rzeczy szybciej i lepiej. I tak naprawdę, jeżeli ktoś wspiera Naukowy Bełkot na Patronite, to nie zapewnia mu jakiegoś tam istnienia, bo na głodowych warunkach ten projekt przetrwałby. Może nie w tej formie, ale przetrwałby. Wsparcie na Patronite to jest przyspieszenie realizacji niektórych projektów i zwiększenie jakości tych projektów. Jeżeli Wam się podoba Naukowy Bełkot i chcecie po prostu oglądać filmy na YouTubie, które produkujemy, nic nie stoi na przeszkodzie, oglądajcie filmy, subskrybujcie albo nawet nie, oglądajcie. Natomiast jeżeli uważacie, że to jest coś, co powinno rosnąć, rozwijać się, dochodzić do kolejnych jakichś kamieni milowych, coraz szybciej i szybciej, z lepszą jakością produkować treści, to możecie ten rozwój wesprzeć. Możecie zajrzeć na stronę Patronite'a, na nasz profil na Patronite i wesprzeć ten kanał. Tak jak mówię, to nie jest tak, że my walczymy o przetrwanie, ale każdy z nas w tym zespole ma ambicje robić rzeczy jak najlepiej się da. I czasami Finanse są czynnikiem ograniczającym. Myślę, że nikogo to nie zdziwi, że finanse są czynnikiem ograniczającym w wielu rzeczach i nie zawsze te finanse są do przeskoczenia bez waszego wsparcia. I teraz, kiedy już powiedziałem to, co powiedziałem, to mam wrażenie, że ten film nagrywam też nie tylko informacyjnie dla was, bo w ten sposób sięgnę do największej liczby odbiorców, ale też trochę dla siebie, żeby siebie przekonać, mówiąc to głośno, że to już nie jest tylko i wyłącznie moja praca, moja wyłącznie praca, ale to jest cały projekt, że naukowy bełkot stał się w tym momencie projektem. Że w tym momencie będę wam prezentował efekty pracy grupy ludzi. W pewnych aspektach jedni będą mieli więcej do powiedzenia niż inni oczywiście, ale to będzie efekt działań całej grupy. I jestem z tego cholernie, kurczę, zadowolony i dumny. Jeżeli wam się podoba to, co dostarczamy, jeżeli uważacie, że zasługuje to na wsparcie, możecie to zrobić na Patronite i mówię to z czystym sumieniem, bo wiem, że odpowiedzialna i naprawdę zdolna osoba będzie czuwała nad tym, żeby to wszystko funkcjonowało tak, jak powinno funkcjonować. A reszta? Zresztą też postaramy się iść ciągle do przodu, bo każdy z nas też jest ambitny i chce robić rzeczy najlepiej, jak się tylko da. Jednym słowem, może nie idzie nowe, ale w jakimś stopniu odświeżone. Do zobaczenia, do usłyszenia.